Dzień dobry, dzisiaj kolejna realizacja zabezpieczenia antykradzieżowego. Zabezpiecz auto w najwyższej wersji premium w aucie Audi SQ8. Pokażę, jak to działa. Auto normalnie się odpala, normalnie pracuje, ale próbując zmienić bieg, auto jest cały czas w trybie parking. Nie da się nigdzie się pojechać nie da. Dopiero po wprowadzeniu magicznego kodu, oczywiście to w celach tylko nagrywania filmu, na co dzień właściciel używa breloka bądź też aplikacji. Kod wprowadzony, potwierdzony kierunkowskazami i auto oczywiście działa tak jak fabryka. Bardzo ciekawy pojazd z akcesoryjnym systemem Bang & Olufsen. To tyle. Dzięki. Do następnego.